Witajcie moje drogie lwy, słoneczne, ascendentalne oraz te lwy księżycowe. Zapraszam Was na czytanie na miesiąc maj dwa tysiące dwudziestego piątego dla Waszego znaku zodiaku. Zaczynamy czytanie kadzidłem na oczyszczanie przestrzeni siebie, przedmiotów, które być może lwy dostały od kogoś i Was blokują. Widzę miesiąc maj, początek, gdzie część z Was wchodzi w takie energię braku finansów. Mamy tutaj piątkę ziemi. Więc kochani, wyczyśćmy te stare energie, energię niedostatku być może, gdzie kwiecień nie do końca był taki finansowo, jakbyście się spodziewali. Mamy niewłaściwy czas na zakładanie firmy, biznesu dla jednych. Zapraszam Was na czytania prywatne. Możemy tutaj rozwiać Wasze wątpliwości, jeżeli chodzi o Wasz biznes, miłość, karierę, ścieżkę, czy wszelkie wątpliwości, które nachodzą Was na tej Waszej ścieżce życia. Widzę tutaj pomoc, więc nie martwcie się, moje drogie lwy, będziecie mieć pomoc, będziecie mieli pomocną dłoń. Ktoś Wam pomoże być może finansowo i w momencie, kiedy Wam braknie finansów, sam ktoś Wam zaproponuje, bo to jest początek maja, jeszcze ta resztka kwietnia, a tu już wchodzimy w połowie maja w piękną energię finansową, otrzymanie prezentu, otrzymanie jakichś dodatkowych finansów ja tutaj czuję, bo tutaj dobro wraca dobrem. Więc lewki są dobre, ciepłe, rodzinne. Lwy to przyjaźń, lwy to miłość, lwy to poświęcenie. Naprawdę, wy, wy jesteście znakiem, który się wyjątkowo poświęca dla innych. I teraz tutaj Wam się odblokowują finanse. Może komuś pomogliście nawet słowem, ale macie jakiś gest finansowy w Waszą stronę. Pięknie. Zwróćcie uwagę na tą kartę. Tu jest akurat osoba niepełnosprawna. Więc polecam Wam przelewy charytatywne, żeby odblokować energię finansową. Mamy tutaj nieoczekiwany przypływ dostatku, finansów. Być może zaciągnięcie kredytu dla jednych, dla innych spłacenie kredytu, bo macie aż tyle, że podzielicie się z innymi osobami mniej obdarzonymi przez los. Wpiszcie w komentarzu słowo obfitość, jeżeli chcecie, żeby te wasze finanse się odblokowały, jeżeli czujecie, że to jest dla was nareszcie odblokowanie finansowe, nareszcie przestajecie walczyć z samym sobą, z kimś, czymś. Dla niektórych słyszę walka z wiatrakami, ale też taka tarcza obronna. Ktoś atakuje lwy, ktoś nie daje wam takiego spokoju, spokoju ducha, gdzie wy potrzebujecie tego, moi drodzy.
Musicie chronić tego, co stworzyliście. Przygotujcie się. Nigdy się nie poddawajcie. Zaangażowanie w ochronę zwierząt, więc może to coś Wam podpowiada osobiście. Ja uważam, że będzie tutaj dużo takiej agresji słownej, takich ataków słownych, takich ataków energetycznych, więc polecam Wam kadzidło, smoczą krew. To, z czym zaczęłam nasze spotkanie dzisiaj. Silnie oczyszczające z złego oka, złego słowa, złej myśli. No i selenit, kryształ, naturalny odpromiennik. To powinniśmy mieć wszyscy, jeżeli mamy urządzenia elektroniczne, a wszyscy mamy telefony, moi kochani. Więc za chwilkę dobierzemy dla Was kryształ na miesiąc maj kolektywnie. Na ochronę. Tak, myślę, że taką intencję puścimy, moi mili. Kryształ na ochronę. Widzę tutaj czaroit dla osób, które zajmują się energią, bo też takie osoby mam i ściskam, ściskam Sarunię, moją Oleńkę lwicę, więc ja mam dużo lwów wokół siebie. Ja świetnie rezonuję z lwami, kobietami. Mamy dwa kryształy. Pierwszy to dolomit, a jego przesłanie brzmi: pozostań silny w swojej wierze. Więc wiara, pozytywny wynik jest zależny od zachowania pozytywnego nastawienia. Jaki pozytywny wynik dla Was w maju, drogie lwy? I szmaragd, ceremonie, uroczystości, świętowanie, celebracja, zaproszenia, eventy, imprezy. Ceremonie i uroczystości. Jest to czas ważnych momentów przejścia w życiu, takich jak wesela, urodziny, ukończenie studiów czy etapu nauki i sukcesu. I sukcesu. Szmaragd to kryształ sukcesu. Tym bardziej, że na koniec miesiąca, jakich by tutaj energii nie było, lwy mają słońce. A słońce opiekuje się waszym znakiem. Zobaczcie w tle, jak słonecznie. Taką energią się otaczajcie, takie tapety ustawiajcie na swoich telefonach, jeżeli chcecie przyciągnąć obfitość. Złoto. Muzyka solfeżowa na przyciągnięcie obfitości osiemset osiemdziesiąt osiem herców. Słuchajcie przed snem, palcie świece w intencji obfitości w waszym domu. To jeszcze muszę powiedzieć, bo widzę, że wy siłą wychodzicie z tych energii takich finansowych, nieciekawych, więc świece zielone, świece żółte na finanse. Cóż, kochani, słońce mówi o ogromnym czasie sukcesu, zadowolenia, radości, też celebracji. Wszystko, czego pragniecie, się uda. W zależności, czy macie jakiś ważny egzamin, na przykład maturę, tak jak moja przyjaciółka Oleńka. Widzę, że tu masz słońce.
Więc dla każdego coś innego. Czy w związkach? Wreszcie, wreszcie po długim czasie przychodzi słoneczny czas. Czas taki radości, czas romantycznych wzlotów, uniesień, porywów serca. Wreszcie przychodzi dla kogoś jakaś współpraca zawodowa, z której macie dziewiątkę ziemi, więc obfitość, lukratywny kontrakt, spełnienie marzeń, jeżeli chodzi o aspekt finansowy lub zawodowy. Mamy tutaj rozkoszowanie się samotnością, więc samodzielnie zarabiacie te pieniądze. Nie, że ktoś Wam daje, co też się może zdarzyć, ale jesteście w energii dobrego zarabiania. Monetyzujecie swoje hobby, macie więcej klientów, pacjentów, kontrahentów, dla każdego coś innego. Kupujecie sobie coś wyjątkowego. Co kochane lwiaki wyjątkowego sobie kupią? Macie luksusowe życie, do którego dochodzicie ciężką pracą. Rozkoszowanie się samotnością. Samotnością, ale tu też widzę gwiazdę. Kobietę lwicę, która lśni, albo dla mężczyzny jest taka gwiazda, o której nie może zapomnieć, która nie może mu wyjść z głowy, mimo że w przeszłości bywało różnie, bywało różnie, moi drodzy. Ale zacznijmy od niej. Błysk, blask. Może znak wodnika ma dla Was znaczenie, ponieważ gwiazda to wodnik w tarocie. Mamy światełko w tunelu, nareszcie, w jakimś aspekcie. Dla jednych będzie to w aspekcie miłości, uczucia, dla innych w aspekcie, ja myślę też zawodowym, wiecie, bo tu też jest czwórka ziemi. Tu jest działanie dobroczynne, tu są bardzo mądre decyzje biznesowe dla Was. Wiecie, jak zarządzać swoim czasem, żeby nie tracić czasu, żeby mieć więcej czasu na pracę, żeby efektywniej wykorzystać swoje możliwości w pracy i na przykład krócej pracować, ale szybciej, ale efektywniej. Macie też nierozdawnictwo czasu, więc nie tracicie czasu na telefony w pracy z koleżanką, kumplem, tylko działacie. Niektórzy w domu, niektórzy w ogrodzie, niektórzy w karierze, biznesie. Przede wszystkim widzę w karierze, biznesie. Skrajności w sposobie dawania i przyjmowania miłości, czasu, finansów. Co Wam to mówi, moi mili? No cóż, ale ja myślę, że Wy mądrze będziecie zarządzać swoją energią. Ktoś płacze nad rozlanym mlekiem, ma chleb, ale szuka bułek. Nie docenia partnera, nie dostrzega. Tu jest zawód miłosny, ktoś kogoś zawodzi. Sprawy nie idą tak, jakbyście oczekiwali. W małżeństwie czy w stałych związkach, no nie jest tak. No miało być tak pięknie, a niestety jest jak zwykle. <clears throat> Widzicie czakra gardła. E, szatukit. <clears throat> Przepraszam Was, moi mili, na czakrę gardła szatukit. Złapę łyczek kawki.
A Wy napiszcie mi, które energie rezonują z Wami. Szatuki to jest bardzo dobrym kryształem, jeżeli pracujecie czakrą gardła, czyli mówicie, a w wielu zawodach mówimy po prostu. Nie możecie zapomnieć kogoś, nie możecie czegoś komuś zapomnieć. Mleko się rozlało i czas ruszyć do przodu. Czas wybaczyć sobie. Za co wy się tak biczujecie, kochani? Czy kogoś? Czas wybaczyć innym i ruszyć. Ogródeczek, spokój, natura, harmonia. Takie miejsca wybieracie w maju. Może prace ogrodowe, może upiększanie swojego ogrodu, ale też potrzeba cierpliwości. Cierpliwość. Nie wszystko się tak wydarzy pstryk od razu, chociaż macie piękne energie, macie, ale takie też, gdzie musicie chwilkę jeszcze poczekać. Ale jeżeli tutaj będziecie zasiewać dobrze swoje nasiona, to znaczy robić wszystko to, co robicie, ale z miłością, z pasją, nie z nerwami, idę do tej pracy i znowu będzie tak i tak, i znowu te koleżanki mnie zdenerwują, czy, czy, czy tutaj. A może zmieńmy nastawienie. Przystrójmy się na taką wibrację, żeby dawać miłość. Mówię Wam, jak zmienicie wibrację, zobaczycie, jak zmienią się ludzie wokół, energie wokół. Więc pozytywne nastawienie, spokój, balans, cierpliwość. No ktoś już, jakiś mężczyzna na kobietę, to już nie ma cierpliwości, e, zwłaszcza mężczyzna lew, no bo ile można? Tutaj jak rybka, przypływa, odpływa, przypływa, odpływa. I tak się te energie kręcą, kręcą i się kobieta nie może zdecydować na pana lwa. A być może czeka na was, panowie, taka konkretna lwica. I macie dylemat, mężczyźni, między jedną a drugą kobietą. Między kobietą ognistą, a kobietą spokojną, wodą, niepewną, taką nieodgadnioną, a tu konkretną, piękną, dobrze ubraną, błyszczącą. Może być przyjaźń lew, ryby. No to właśnie jest moja przyjaźń z moją lwicą. Więc możecie mieć rybkę, która Wam pomoże. Możecie mm, skorzystać z czytań prywatnych. Ja również Wam bardzo chętnie pomogę. Możecie wszystko. Kreujecie w sieci, w internecie. Dla niektórych make-up, dla niektórych branża beauty, branża kreatywna, dział kreatywny. Tak więc, moje drogie lwice, pięknie, wspaniale. Macie pokazaną konkurentkę też, różną niż Wy. Konkurencja nie śpi. Dla tych zwłaszcza za granicą i żyjących w dużych miastach.
Kłody pod nogi ktoś celowo komuś podkłada, ktoś celowo, powiem Wam tak, no nieciekawie na Was patrzy, czy mówi o Was nieciekawie, czy sprawdza Was poprzez es em esy, a ile kosztuje Twoja usługa na przykład. Ktoś Was testuje, ktoś jest podstawiony komuś, czy jakaś sytuacja jest podstawiona. Widzę tutaj też konflikt z pracodawcą, możliwy. Lwica się odpala i już mówi nie, nie dam rady, nie mogę. Czy lew, pan lew. Nie, nie mam już siły, tak? Nie mogę. Idę, mówię, robię. I wreszcie, wreszcie zmienia się. Wszystko się zmienia. Może i ta kobieta się decyduje, może wy się decydujecie. Tu jest nagła zmiana, postęp, ruch, na który się nie przygotujemy. Karta koła fortuny. Tutaj mamy podróż, pojazd. <clears throat> Widzicie, czakra gardła, kochani. Tylko na waszym czytaniu mi tak szwankuje. Nie wiem dlaczego, ale tutaj może, może ten sodalit będę trzymała i szatuwit przez chwilkę. Zobaczymy kartę duszy. Przygotujcie sobie pytanie. Przygotujcie sobie pytanie do kart anielskich i wybierzcie odpowiedź jeden, dwa lub trzy. Matka słonej wody, pasja, dzika miłość. Ktoś fantazjuje o jakiejś dzikiej miłości, ale też ktoś dostrzega waszą pasję i macie romans w pracy niektórzy. Otwórzcie swoje serce, wpuśćcie miłość wiosną w maju, kochani. I tajemnica narodzin. Do stworzenia czego czujecie powołanie. Ktoś poczuje instynkt macierzyński, czy partner wam powie. Niektórzy powiedzą, zegar tyka, ja chcę się ustabilizować, a tutaj ktoś ze mną nie chce założyć rodziny. Co tak naprawdę was napędza? Prawdziwe motywacje i uwolnienie się właśnie, poddanie się pasji, a nie rozpraszaczom codzienności, moi drodzy. Cóż, wybierzemy dla was anielską odpowiedź. Ja nie mam żadnej planety we lwie, więc nie wybieram z wami, natomiast wybierzcie kartę jeden, dwa lub trzy. Jeżeli macie potrzebę, zastopujcie czytanie i wróćcie z gotową odpowiedzią. Niech to pytanie dotyczy miesiąca maja. Gotowi? Ruszamy. Karta numer jeden. Zaufanie. Karta numer dwa. Romans. Karta numer trzy. Przebaczenie. Napiszcie, które karty przyjmujecie. Zobaczymy, jacy aniołowie będą się opiekować lwami w maju dwa tysiące dwudziestego piątego.
Archanioł Zariel. Dawaj i przyjmuj miłość, ale przestrzegaj praw duchowych. Kochani, jakie to są prawa duchowe? Nie rozbijamy związków celowo. Nie wchodzimy w romanse z osobami, które mają już kogoś, nawet jeżeli mówią nam, że się nie układa, bo to może być zupełnie inaczej. Archanioł Raguel. Przyłącz się do służby planety. Bądź światłem. Zwierzęta, planeta, Dzień Ziemi, słuchajcie, niedługo. Słuchacie mnie jeszcze w kwietniu. Więc połączenie z ziemią, naturą, zwierzętami. Zwierzęta Wam mogą coś podpowiedzieć. I Archanioł Azrael. Nadszedł czas, by odpuścić. Przygotujcie się na zmiany. Cóż, zmiany. Zobaczymy kolejne karty anielskie i za chwilkę wybierzecie dla siebie zwierzę mocy. Więc pomyślcie o karcie od jednego do trzech. Zwierzęta są bardzo często naszą inkarnacją, jeżeli pojawiają się często w postaci symboli sennych. Na przykład ja jestem chińskim koniem i u mnie od ostatnich trzech miesięcy cały czas śnią mi się konie. Różne kolory, różne sytuacje, a ja jestem chińskim koniem. Trzy anioły i ich przekazy. Anioł Azur. Twoje pragnienia spełnią się w najbliższej przyszłości. Miej wiarę, bądź cierpliwy. Nie próbuj wymuszać ich urzeczywistnienia. Lwiaki nie mogą się po prostu czegoś doczekać. Izabela. Tak, to właściwy czas, by podjąć nowe wyzwania. Twoje nadzieje się spełnią. Wiara, nadzieja i ruszamy naprzód. Podążaj wciąż naprzód i nie przyjmuj odmowy. Oczekuj cudownych rozwiązań. Zobaczcie, co jest na karcie. Czy wy to widzicie? Koń. Koń to wolność. Puśćcie wolno wszelkie swoje prośby. Może ktoś finansowo tak bardzo myśli, że blokuje się na przykład na otwarcie się na finanse, bo kurczowo martwi się o nie. Dla każdego coś innego. Zapraszam na czytania prywatne. Koń. Czy słuchają mnie astrologiczne chińskie konie? Zobaczymy, czy tu nam koń wyskoczy. Wybierzcie jedno z trzech zwierząt mocy, które dla Was od jednego do trzech. Zobaczymy, zobaczymy, jak jesteście połączeni ze swoimi zwierzętami mocy. Jedynka wypadła. Dwójeczka.
I trójeczka, którą wybieracie. Jeżeli potrzebujecie, zastopujcie. A my ruszamy. Jedynka. Węgorz elektryczny. Urzeczywistnij swoje idee. Więc tutaj na pewno innowacja, ale węgorz. Ryby. Sprawdźcie sobie symbolikę węgorza. Ja tu widzę, że ktoś działa w sieci, internecie i ma stare metody, a powinien wprowadzić innowacje. Dwójeczka. Nietoperz. Odrodzenie jest pewne, ale najpierw co musicie zamknąć, spalić, odpuścić, żeby przyszło to nowe. Żeby przyszło to odrodzenie. I trójeczka. Łabędź. Czas dać nurka w głębiny. Łabędź najpierw był brzydkim kaczątkiem. Na początku był taki, wiecie, łabędzie długo dojrzewają. Więc co wam to podpowiada? I łabędzie łączą się w pary na całe życie. Czuję, że jeszcze jedne karty mnie wzywają. Astrowyrocznia. Jakie tranzyty planet dla lwów w miesiącu maju? Łabędź. Widzicie? Źle wypowiedziałam. Łabędź. Czakra gardła. Wszystko traktujmy jako znaki. Ja podczas medytacji przed waszym spotkaniem słyszałam w tle motocykle i mówię, nie zrobię tego czytania dla lwów, dopóki nie przestaną jeździć. Ale może lwy wsiadają i odjeżdżają na motocyklu wiosną? Dla kogo jest ten przekaz? Dom dziesiąty, władza. Nad czym wy macie władzę w swoim życiu, a nad czym władzy nie macie? Kto przejmuje władzę w waszym życiu? Ale też władza mówi o znaku koziorożca, o y, tym, numer czterdzieści osiem, może coś wam mówi, o tym, że będą jakieś góry do przeskoczenia, ale wy dacie radę. Tym bardziej, że tu są progresje, podróż. Ktoś może wyjeżdżać w góry w miesiącu maju. Tak, ale też ktoś może mieć zaproponowaną podróż, taką jakąś typu wakacje, albo jakieś takie zaproszenie ze świata, ktoś was zaprasza w podróż do siebie. I upadek. Słuchajcie, coś może upaść, jeżeli długo się nie spełniało, jeżeli długo nie funkcjonowało, jeżeli długo na coś czekaliście i ktoś cały czas zwlekał, zwłaszcza, uwierzcie mi, że przejdziecie przez te, ten dyskomfort i będziecie silniejsi.
I aktywacja. Macie aktywację słońca, wewnętrznej mocy, siły, wiary, nadziei. Nawet jak nie będziecie mogli czegoś wypowiedzieć, popracujcie z kryształami tak jak ja. I ostatnia karta anielska, kochani. Dla lwów. Czakra trzeciego oka. Możesz bezpiecznie dojrzeć energii miłości we wszystkich jej formach, takich jak anioły, aury i wizje. Lwy mogą mieć e, przebłyski świadomości parapsychologicznej, takiej mm, intuicji wewnętrznej, przebłyski wizji. Możecie coś zobaczyć, usłyszeć, poczuć. Czakra trzeciego oka to intuicja, jasnowidzenie, jasnośnienie. Na czakrę gardła chalcedon również. Widzę, że tu jeszcze nie o wszystkim powiedziałam. Możemy sobie rozmawiać, rozmawiać, moi kochani. Szkoda, że Was nie słyszę, ale ściskam Was bardzo gorąco i mam nadzieję, że do zobaczenia wkrótce. Życzę Wam pięknego maja, dużo obfitości, słoneczka i dużo miłości.